Siemanko, ostatnio nie ma czasu nic nagrywać. Zapierdziel i trochę problemy z prawą ręką. Jak to się mówi, siadają mięśnie. Przyszedł nowy gadżet do mojej jednej T cztery budowlanej, bo strasznie światła mi padają, słabo świecą. A teraz będziemy jeździć trochę dalej. Okres zimowy, także będziemy musieli troszkę doświetlić swoją drogę. I przyszły mi takie dwa halogeniki Wesema H zero trzy. Jeszcze nie wiem, jak je umocuję, ale jakoś tam damy sobie radę w każdym bądź razie. Zobaczę w ogóle, jak to wygląda, bo nawet nie patrzyłem. No ciężko wyjąć. Kurczę, taki bałagan tutaj mam. Nie ma czasu na sprzątanie, ale mam nadzieję, że jeszcze miesiąc czasu i sobie dam radę z tym bałaganem. O, i to wygląda coś takiego. Nie wiem, może zamontuję je na kangurze. Ewentualnie trochę nad, bo tam nie ma takiego dobrego miejsca. Myślę, że będą dawały radę. Tu są akurat yy, żarówki, które sobie dokupiłem. To są właśnie yy, zwykłe H trójki. Boss ma jakieś. Zobaczę, jak to będzie świeciło, bo jeszcze mam yy, z Audi Xenon. Jeżeli mi żarnik wejdzie yy, do tych halogenów, to może zrobię sobie właśnie na Xenonie. Jak będzie montaż, na pewno no, to nagramy jakiś filmik z tego. Zrobię testy, jak to świeci i możliwe, że też na żarnikach. No to na razie tyle. Pozdrawiam.